Cześć, w drugiej części, tak jak zapowiadałem, przebazujemy śmigłowiec z miejsca, gdzie nocuję, na platformę na jeziorze Jamno w Mielnie. Film obejmuje czytanie checklisty przed startem, uruchomienie i trochę informacji. Dalej delektujcie się już widokami. Niestety mikrofony przy pracującym silniku nie dały rady i trzeba się wsłuchiwać, ale jak się chce, to się da. Pamiętajcie, że każdy z Was może odbyć podobny lot, startując i lądując z platformy na wodzie. W opisie macie link z informacjami o locie. Zapraszam.
Małe cyferki, małe literki, trzeba się wspomóc. Pasy zapięte. Główny zawór paliwa otwarty. Odhamowanie rączkę dźwigni, sprawdzenie sterowania w pełnym zakresie. To samo z dźwignią, to samo z przepustnicą. Tak. Przed pierwszym lotem warto wszystko dokładnie posprawdzać. Przepustnica sprawdzona, kolektyw sprawdzony, cyclic sprawdzony, pedał skręcony, rotor brake odhamowany, bezpieczniki. Wszystkie wciśnięte. Mamy je tutaj pod udami. Ogrzewanie gaźnika na razie jest wyłączone, zamknięte. Mikstura bogata. Zainstalowane jest to zabezpieczenie. Lampki do lądowania wyłączone. Awionika, jeśli jest, jest wyłączona. Sprzęgło wyłączone, disengage. Altimeter mówiliśmy ustawione. Pamiętamy, jakie było ciśnienko, czy nie pamiętamy?
Nie pamiętam.
No to jeszcze raz zobaczymy.
10, 18 czy?
Ciśnienie ma to do siebie, że się ciągle zmienia. 10-15, czyli tak jak... O, nie, nie ustawiam. Tu jest tu ustawiliśmy. O, czyli jesteśmy tyle nad poziomem morza, czyli tak około 15, tak? Feet.
Mhm.
4, 60, 30.
15 feet to około 5 metrów, tak?
Tak, podzielić przez 3. 30 feet podzielić przez 3, mamy 10 metrów. Dobra, z matematyki znów piątka. Hydraulika włączona, hydraulika się przydaje. I teraz do uruchomienia checklista. Przepustnica, jeżeli trzeba, to priming. Tu nie mamy primingu, czyli zastrzyku paliwa. Na dwójce zamiast pozycji start jest priming. Tu robimy both. Można podpompować pompką, która jest z tyłu przy silniku. Można to zrobić dźwignią. Paliwo otwieramy.
Trochę wysiłku fizycznego. 4 z 5 pompek, zastrzyk paliwa poszedł, zamykamy przepustnicę. Najważniejsza to jest rzecz, żeby nie uszkodzić silnika i tego wentylatora, o którym wspominałem. Przepustnica zamknięta, baterie włączone. Awionikę na razie nie będziemy włączać, bo nie ma z kim tutaj rozmawiać po starcie się z Gdańskiem. I jednego stroba damy dwa, bo się ludzie kręcą. Kasia nam pilnuje, żeby nikt z tyłu nie podszedł. Area czysta, popatrzeć w lewo, popatrzeć w prawo. Kasiu, czysto? I teraz tak, uruchomienie start, a później both. Tak jak w starych samochodach, dajemy start i on sam po uruchomieniu, jak puścimy kluczyk, zatrzyma się w pozycji both, wraca, odbija.
Mhm.
Czyli tak, no i próbujemy, chwila prawdy, czy pójdzie, czy nie. A jeszcze sobie kurczę, muszę zrobić zegarek do rozliczeń. Dobra godzina jest? Dobra. Ja to muszę mieć do rozliczeń. Gdyby nie kolega Michał, to już byśmy dawno, zaznaczam, latali.
To przeze mnie.
No dokładnie,
Ja się za to nie wypłacę.
przez kogoś musi być, nie?
<laughs> Dokładnie.
To mamy i uruchamiamy. Nie uruchomimy, bo o breaku zapomnieliśmy po drodze.
Hamulec.
I to jest to, o czym mówiłem. Takie zabezpieczenie nie uruchomi, ale teraz poszedł. Włączamy alternator, włączamy awionikę, włączamy na lightsy. Ciśnienie jest, ładowanie jest, temperatura gaźnika jest, zasprzęglamy. To już checklisty. Założymy sobie słuchaweczki.
Dobra.
Damy mu troszkę obrotów, dobrze słychać?
Dobrze słychać?
Ok, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Podciągniemy troszeczkę obroty. Obroty silnika poszły w górę i czekamy na obroty wirnika. Ustawieni jesteśmy pod wiatr, choć ten wiatr jest dzisiaj prawie nieodczuwalny w stosunku do tego, co było wczoraj. Ale nad morzem wiatry najczęściej wieją właśnie z tego kierunku 300. Dobrze, uruchomiło nam się, uruchomił. Weszła nam transmisja, mamy już obroty wskazane na wirniku i na silniku. Teraz jest czas podgrzewania silnika i oleju. Wszystko ma być na zielonym zakresie, więc teraz mamy trochę czasu, żeby sobie pewne jeszcze rzeczy doczytać, poustawiać. No a w międzyczasie, zanim się nagrzeje silnik, podgrzejemy sobie gaźnik, sprawdzimy sobie hydraulikę.
Teraz już hydraulika jest włączona, już wszystko pracuje, wspomaganie i bardzo lekko już teraz chodzi drążek. Aczkolwiek w powietrzu to jeszcze delikatnie, jeszcze delikatnie. Po wyłączeniu hydrauliki i w przypadku awarii pojawi się lampka hydraulika, ale zauważmy, że ona nie jest na czerwono, więc tutaj nie ma jakiejś paniki. Średnio wyszkolony, średnio zdolny pilot powinien sobie z taką awarią, usterką poradzić. Lądujemy albo samolotowo z niewielkim dobiegiem, jeżeli ktoś ma troszkę problemy z tym akurat techniczne, z wykonaniem tego, albo z zawisu, to praktykuje praktycznie codziennie, tak? Jak trzeba. W szkoleniu oczywiście. A na co dzień nie. I jak latamy w pojedynkę, panowie piloci, tak, nie robimy sobie sytuacji awaryjnych. Zawsze to robimy wspólnie, w załodze, a najlepiej jak to będzie ktoś lepiej wyszkolony, instruktor, egzaminator. Egzaminator nie jest od tego, żeby narzucić od tego, żeby to skontrolować, tak? Także tak to wygląda. Także hydraulika to jeszcze nic strasznego. Włączamy sobie teraz. Teraz tak, są opory, są luzy i ciężko, drążek już chodzi ciężko, dźwignia do góry też idzie dosyć ciężko, ale kto chodzi na siłownię, nie powinien mieć z tym problemu. Do dołu natomiast bardzo lekko, płynnie. Włączamy hydraulikę, wyłączymy sobie teraz gowerner. To kolejny przypadek szczególny, ale też proszę zobaczyć, nie na czerwono, tak? Chodzi o regulację obrotów silnika i wirnika. Silnikiem regulujemy wtedy sami obroty wirnika w tym zakresie tutaj zielonym. Najlepiej, żeby było w połowie zielonego. Tak jak w locie zobaczymy. Jeżeli wszystko jest w porządku ze śmigłowcem, to on w automacie pracuje na tych obrotach. Tu będzie silnik, a będzie wirnik. To tak pokrótce. Ja już za długo nie sprawdzę sobie jeszcze raz wszystko. Wysokie obroty. Sygnalizuje przekroczenie albo zbliżenie się do granicznych obrotów 108 na wirniku nośnym. I też jesteśmy od razu automatycznie zapisani. Jeżeli to przekroczenie byłoby za duże, nie 108, 110 i więcej, no to wiąże się z tym, co mówiłem, z konsekwencjami obsługi i kosztów, prawda? Dużych kosztów. Włączamy sobie gowerner. Tak samo takie loty wykonujemy bez governora. Treningowo ważna filozofia. W przypadku awarii troszeczkę się trzeba pogimnastykować. Mamy temperaturę, wchodzimy sobie na obroty 70 tysięcy. To są obroty, przy których sprawdzamy iskrownik. 75% ważne, tak? I wyłączamy lewy iskrownik. Będzie skutkowało spadkiem obrotów, ale ten spadek do sekundy nie może być więcej jak 7%.
I tak też musi być spadek, ale nie powyżej 70%. Teraz sprawdzimy sobie prawy. Raz, dwa, też delikatnie. Ok, sprawdzamy teraz rozejście wskazówek, czyli do małego palca. Widać, że silnik został zdławiony, a za nim wyhamowały obroty wirnika. Tak się dzieje w rzeczywistości. Najpierw silnik, a później spadają obroty wirnika. Cały wic polega na tym, żeby latać tak śmigłowcem, żeby te obroty były w zakresie eksploatacyjnym, a spadek poniżej 70% w locie łączy się patrz katastrofa. Tak? Tak też jest w instrukcji zapisane. To są obroty katastroficzne, że do tych obrotów się nie zbliżamy. Ale to tylko może wystąpić wtedy, kiedy mamy awarię silnika, tak? Kiedy nie potrafimy zrobić imitacji, kiedy nie potrafimy zrobić autorotacji i popełniamy mnóstwo błędów, zamiast oddać dźwignię do dołu, ratować się w sposób nakręcając wirnik przepływem powietrza od dołu do góry, to go wręcz hamujemy, tak? Bo chcemy co? Naturalnie zahamować prędkość opadania. A to się nie da, tylko pogłębiamy ten swój błąd. Bliżej mikrofonik. Dobra, rozkręcamy obroty. Temperaturka jest. I silnik na automat będzie sobie tę temperaturę tego silnika regulował sam. Półautomat. Mamy reflektor. Jeszcze sobie powoli będziemy przewrócić śmigłowca. Drzwi zamknięte. Jedzie. Nie wykorzystujemy mocy startowej. Nie zawsze tak się da. To co może mielno niesie miłych wrażeń. Ponownie włączamy.
Jeszcze nie. Teraz po wodzie widzę, jak z samolotu. Przywitamy się z Państwem. Na własnej powoli powoli.
Mamy swoje miejsce. I przygotowanie. O. Dzięki, dzięki. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Jeżeli jest coś do pomocy, to dobrze.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. Jeżeli jest coś do pomocy, to trzymaj się.
Trzymajemy się.
I w kontakcie.
Super, bardzo dziękuję.